Stołeczna wystawa Warsaw Bus Expo, będąca elementem międzynarodowych targów transportu, spedycji i logistyki, to nie tylko autobusy. W tym roku na stoiskach przedstawicieli oferujących autobusy pojawiły się ciężarówki. Przykładem była turecka marka BMC, reprezentowana w Polsce przez firmę Autobagi. Gwiazdą stoiska był model BMC TGR 1846, zasilany silnikiem spalinowym, który może jednocześnie konsumować olej napędowy w połączeniu z LPG. Ta nietypowa forma zasilania gwarantuje niskie koszty eksploatacji oraz wysokie parametry ekologiczne. BMC próbuje powtórzyć sukces innej tureckiej ciężarówki w Europie, Forda F-Max. Ford zrobił olbrzymią karierę w naszym kraju, jak na zupełnie nieznaną markę w branży TSL. Ponad 1000 sprzedanych ciężarówek robi wrażenie. BMC także ma sporo do zaoferowania. Oprócz ciężarówek produkuje także udane autobusy. Mało kto wie, że turecki przemysł motoryzacyjny to potęga. Turcja jest europejskim zapleczem dostarczającym niezbędne komponenty do produkcji samochodów, a także niezwykle ważnym wytwórcą autobusów, naczep, ciężarówek, samochodów dostawczych i osobowych. Autobusy tureckie oferują bardzo przyzwoitą jakość, atrakcyjną stylistykę, zachęcającą cenę i trwałość. Turcja jako producent autobusów jest doceniana nie tylko na rodzimym, dużym rynku, ale także na rynkach okolicznych, zarówno w Europie, jak i na Bliskim Wschodzie czy w Azji. Związki tureckich producentów z wielkimi koncernami takimi jak Ford czy Isuzu powodują, że produkty szybko znajdują odbiorców. Stoisko BMC odwiedził także jeden ze znanych polskich przewoźników. Czyżby to oznaczało, że w firmie epo Trans wkrótce pojawią się pojazdy BMC? Tego nie wiemy, ale na pewno przekonanie dużego przewoźnika do nowej marki automatycznie przeniesie się na zwiększone zainteresowanie tym pojazdem jego konkurentów. Bo jak naśladować, to tylko najlepszych. Branżę oponiarską reprezentowała polska firma Kabat, znany producent opon. Siła firmy tkwi w ofercie skierowanej także do starszej motoryzacji. Kabat dostarcza opony do starszych maszyn rolniczych, pojazdów i maszyn od 1985 roku. Własne biuro konstrukcyjne oraz laboratoria pozwalają wytwarzać ogumienie zadowalające klientów w 80 krajach na 4 kontynentach. W kolejnej relacji z targów poznamy propozycję krajowego producenta autobusów i kamperów. Na program zaprosiła Motowizja, patron medialny zlotu Master Truck, Opole, 14-16 lipca.